Siema, tu siedzi Wahacz, a tu widzicie Dacia Duster z silnikiem diesla. Spędziłem z tym samochodem tydzień, przez ten czas nazbierałem o nim 22 spostrzeżenia, którymi teraz chcę się z wami podzielić w teście wideo. Zatem startujemy! Druga generacja Dacia Duster jest dużym krokiem w dobrą stronę, jeśli chodzi o projekt nadwozia tego auta w stosunku do poprzednika. Poprawie uległ zarówno ogólny wygląd, który zyskał zgrabniejsze, bardziej obłe linie, a także detale w postaci świateł, sposobu ich komponowania się z grillem, przetłoczeń na drzwiach. Praktycznie każdy element teraz wygląda lepiej, co w takiej konfiguracji jak testowa, czyli z 17-calowymi felgami aluminiowymi o ciekawym wzorze, srebrnymi progami czy lakierem metalik daje finalnie naprawdę atrakcyjny samochód, który dodatkowo nie sprawia wrażenia budżetowej konstrukcji. Dodatkowe progi wyglądają fajnie, ale myśląc o ich zamówieniu trzeba brać poprawkę, że w niektórych sytuacjach, chociażby takich, gdy te progi są brudne, a na dworze leży śnieg i chcemy na przykład wejść do samochodu, wcześniej otrzepując buty, to obecność tych progów wymaga dodatkowej uwagi, jeśli nie chcemy sobie zabrudzić nogawek spodni. W każdym egzemplarzu Dustera z przodu montowane są LEDy do jazdy dziennej o przyjemnym wzorze, światła główne, a także kierunkowskazy są już tradycyjne żarówkowe. Boczne kierunki ulokowane na błotnikach wykonane zostały w tej samej technologii co przednie. Z tyłu również mamy żarówki i lampą w tej części nadwozia można wytykać inspirację Jeepem Renegade, ale fakt zostaje, że prezentują się naprawdę fajnie, a ogólnie samochód po zmroku też moim zdaniem wygląda ok, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę półkę cenową, do jakiej się on zalicza. Kabina Dustera ma dosyć prosty, ale przyjemny dla oka design, w którym udało się Dacii, podobnie jak ma to miejsce w przypadku nadwozia tego samochodu, zwalczyć uczucie budżetowości, które w poprzedniej generacji tego modelu było obecne, a teraz już się go za bardzo nie odczuwa. Górna część deski rozdzielczej w testowanym modelu wykonana została z twardego tworzywa, które jednak nie prezentuje się zbytnio tanio, to znaczy nie jest to taki tandetny, błyszczący plastik, wygląda on niczego sobie i obecny jest również w niższych partiach kokpitu. W tunelu środkowym i na konsoli centralnej nie znajdziemy fortepianowej czerni, dzięki czemu łatwo jest utrzymać te elementy w dobrej kondycji. Jeśli chodzi o detale, to pokręteł w panelu klimatyzacji nie powstydziłby się nie jeden droższy samochód. To srebrne wykończenie wygląda naprawdę fajnie. Przyciski wykonane są w ciekawym, takim trochę lotniczym stylu i też mają przyzwoitą jakość. Jeśli chodzi o spasowanie, to nic tutaj nie wydaje żadnych niepożądanych dźwięków ani podczas takiego mocnego naciskania, ani podczas jazdy, więc nie można się do niczego przyczepić. A jeśli chodzi o ogólną jakość, to oczywiście nie mamy tutaj do czynienia z samochodem klasy premium, ale zachowując rozsądne oczekiwania, naprawdę nie można powiedzieć złego słowa o Dusterze w tym aspekcie i robi on bardzo pozytywne wrażenie.
O ile chropowate wykończenie pierścieni panelu klimatyzacji jest dla mnie ok, to zastosowanie tego samego rozwiązania na dźwigni zmiany biegów oceniam już negatywnie, ponieważ ten element podczas stykania się z dłonią, chociażby po kilku godzinach jazdy miejskiej, powodował u mnie nie do końca może ból, ale już dyskomfort, ponieważ jest po prostu zbyt ostry jak na coś, z czym mamy tak częsty kontakt naszą dłonią. Tempomatem w Dusterze, tak jak w innych modelach Daci i Renault, steruje się z dwóch miejsc, częściowo z tunelu środkowego, a częściowo z kierownicy. Nigdy nie wiem, czemu tak jest, tym razem też nie mogę tego pojąć, zwłaszcza że tutaj mamy aż idealne dwa miejsca, żeby umieścić w nich dodatkowe przyciski. Po prawej stronie mamy strzałki góra-dół do nawigowania po komputerze pokładowym. Wyświetla on podstawowe informacje, takie jak te informujące o zużyciu, o zasięgu, o tym, ile przejechaliśmy, o średniej prędkości. Można też wejść do menu, przy czym jest ono super proste, to znaczy można w nim tylko zmieniać język. Jeśli chcemy zresetować jakieś wskazanie albo wejść do tego menu, czy też z niego wyjść, to trzeba po prostu przytrzymać dłużej strzałkę góra bądź dół. Będąc w okolicach zegarów, warto wspomnieć, na czym polegają m.in. oszczędności w przypadku Daci. W wyżej pozycjonowanych samochodach diesle obrotomierz mają wyskalowany do 6000, a benzynowce do 8, a w Daci wyskalowano go uniwersalnie do 7 i obojętnie czy się wybierze diesla, czy się wybierze benzynę, zawsze można zamontować ten sam zestaw wskaźników i jest to dla producenta pewna oszczędność. Systemem audio, a także odbiorem połączeń steruje się całkiem wygodnym joystickiem pod kierownicą. Z kolei oszczędnością w przypadku systemu inforozrywki jest technologia, w jakiej wykonany został wyświetlacz, ponieważ jest on oporowy, a nie pojemnościowy, jak ma to miejsce w przypadku droższych samochodów, i cechuje się ta technologia oporowa tym, że trzeba mocniej wcisnąć ekran, aby zareagował on. Nie wystarczy tak musnąć lekko, jak to ma miejsce w przypadku smartfonów, co nie jest moim zdaniem wielkim problemem, ponieważ producent dobrze dostosował interfejs do tego typu rozwiązań, to znaczy nie ma tutaj jakichś małych, drobnych ikonek, wszystkie przyciski są duże, więc nawet uderzając tak ekran, łatwo jest wcelować w to, co nas interesuje. Jak widać, moduły poszczególne, a także menu ładują się szybko, więc ten aspekt wypada pochwalić. Tak samo prostotę obsługi wypada pochwalić, ponieważ co prawda nie jest to zbyt rozbudowany system, jeśli chodzi o funkcjonalność, ale to, co sobą oferuje, jest podane w naprawdę przystępny sposób. To, co bym zmienił w nim, to interfejs pod kątem graficznym, ponieważ jest to jednak dosyć archaicznie wyglądające menu, te wszystkie przyciski, to wszystko przydałoby się pewne odświeżenie. Jeśli chodzi o funkcjonalność, to mamy tutaj standard, czyli radio, multimedia, telefon, nawigacja, to są te główne rzeczy. Z takich mniej standardowych elementów znaleźć można informację 4x4, gdzie można sobie sprawdzać, jakie jest aktualne pochylenie samochodu.
We wnętrzu Dustera nie znajdziemy żadnego ambientowego oświetlenia, co w sumie nie powinno dziwić. Podświetlone są instrumenty pokładowe, nie wszystkie, ponieważ przyciski na kierownicy nie doczekały się swojego źródła światła, co wypada zaliczyć na minus. Na plus z kolei można zaliczyć to, że sterowniki szyb na drzwiach już podświetlenia się doczekały. Ogólnie kabina testowanego modelu podświetlona jest w taki sposób elementarny, nie ma się tutaj czym zachwycać, po prostu spełnia to podświetlenie swoje zadanie. Kluczyk Dustera nie jest składany, grot cały czas z niego wystaje i jest to główny i właściwie jedyny zarzut, jaki mam względem tej konstrukcji. Poza tym jest ona bardzo lekka, cienka, wykonana z przeciętnej jakości plastiku, przyciski są gumowane. Jeśli chodzi o design, to jest on tak uproszczony, że nie ma co za bardzo o nim wspominać. Maska w Dusterze unoszona jest na siłownikach. Przyznam, że w tym samochodzie się tego nie spodziewałem. Komora silnika w egzemplarzu testowym skrywała najmocniejszego diesla przewidzianego do tego modelu, czyli 1.5 Blue dCi o mocy 115 koni mechanicznych. Silnik ten nie czyni z Dustera demona prędkości, bo w wersji 4x4 zapewnia czas sprintu do setki wynoszący 12,1 sekundy, ale podczas jazdy można odnieść wrażenie, że auto jest szybsze niż wskazują dane katalogowe, bo chociażby maksymalny moment obrotowy wynoszący 260 Nm i dostępny od 2000 obrotów na minutę sprawia, że reakcja na ostrzejsze wciśnięcie pedału gazu jest całkiem żwawa, a ogólnie testowana Dacia ma wystarczającą dynamikę do jazdy zarówno w mieście, jak i trochę spokojniejszych podróży w trasie. Pod kątem akustycznym Blue dCi, zanim się rozgrzeje, wydaje mało szlachetny dźwięk, który wyraźnie zmniejsza swoją intensywność, gdy silnik zbliża się do optymalnej temperatury pracy, przy czym nawet wtedy podczas przyspieszania diesel w Dacii nie jest najbardziej aksamitnie brzmiącą konstrukcją na rynku, z jaką miałem styczność, za to pod kątem wibracji nie mam do niego żadnych zastrzeżeń. Sześciobiegowa manualna skrzynia Dustera ma bardzo krótkie początkowe przełożenia, co zapewnić ma lepsze możliwości terenowe. Konsekwencją takiej charakterystyki jest chociażby to, że przy założeniu, że w dieslu biegi zmienia się przy 2000 obrotów na minutę, czwórkę w testowanej Dacii można wrzucić już przy prędkości 35 km na godzinę, a ruszanie na przyczepnej drodze asfaltowej z dwójki nieraz zapewnia lepszą płynność niż start z króciutkiej jedynki. Przyzwyczajenie się do tego wymaga chwili, ale niezbyt długiej. Sama przekładnia pracuje ok, ma umiarkowany skok lewarka, niezłą precyzję i stawia przyjemny, zauważalny opór, chociaż jak dla mnie biegi umieszczone w osi poziomej, np. 3 i 5, mogłyby być od siebie trochę bardziej oddzielone. Generalnie jest to jedna z tych przekładni, które niczym specjalnie nie zachwycają, ale niczym też nie irytują.
Gdy wyjechałem testówką na ulicę centralnych części Warszawy w dzień pracujący około godziny 11, to po kilku kilometrach jazdy komputer pokładowy pokazywał spalanie równe 5,2 litra. Na trasie przy 90 km na godzinę na tempomacie samochód zużywał około 4 litrów, przy 120 km na godzinę były to okolice 6-6,5 litra, a przyspieszenie do 140 km na godzinę skutkowało konsumpcją paliwa na poziomie 7,5-8 litrów. O tym, że testowana Dacia jest modelem, który nie boi się zjazdu z utwardzonej drogi, świadczy również zestrojenie układu kierowniczego. Kierownica w testówce pracuje z niewielkim oporem, szczególnie przy niskich prędkościach, ale też reakcje samochodu na jej ruchy nie są zbyt bezpośrednie i potrzebny jest większy obrót, aby Duster wyraźniej zmienił kierunek jazdy. Na luźnej nawierzchni pomaga to zapanować nad autem, bo kierownica nie żyje aż tak bardzo swoim życiem, gdy wjedziemy na przykład w kolejny, a na asfalcie taka charakterystyka przekłada się na premiujący płynne, spokojniejsze podróże układ kierowniczy. W małym stopniu pozwala on na szaleństwa w zakrętach, ale zapewnia stabilność i przyjemne wrażenia podczas normalnej jazdy. Na komfort ukierunkowane jest również zawieszenie, które jest miękkie i dobrze radzi sobie z niedoskonałościami nawierzchni, jednocześnie też trochę buja się w zakrętach, ale pokonując je z racjonalnymi prędkościami, przechyły nie powinny dokuczać. Zawieszenie również dobrze radzi sobie w terenie, nie hałasuje na większych nierównościach, a dodatkowo w Dusterze dostajemy kąt natarcia wynoszący 30 stopni, kąt zejścia wynoszący 33 stopnie i 21 cm prześwitu. W połączeniu z napędem na 4 koła te elementy dają naprawdę sporo możliwości podczas jazdy po nieutwardzonych szlakach, jak na współczesnego, uniwersalnego SUV-a, który nie jest hardkorową terenówką. Drogi, które teraz widzicie w warunkach zimowych, pokonywałem bez obaw o podwozie, czy też o to, że gdzieś się zakopię, Duster radził sobie z nimi bez trudności. Przednia szyba Dustera ma odpowiednie rozmiary, widać też przez nią maskę, która dzięki swoim kształtom i przetłoczeniom sprawia, że wyczucie przednich krańców nadwozia w tym samochodzie do najtrudniejszych nie należy. Jeśli chodzi o widoczność na boki, to jest ona ok, dzięki kształtowi i rozmiarowi szyb. Z tyłu też nie jest źle, ponieważ szyba jest całkiem pokaźna, przy czym zawsze warto wesprzeć się jakimiś elektronicznymi asystentami, gdy oni są, chociażby w ramach potwierdzenia, i w egzemplarzu testowym na pokładzie znalazła się kamera cofania o przeciętnej jakości, a także czujniki parkowania z tyłu. Teraz czas na weryfikację manewrowalności w prawdziwym świecie, czyli w garażu wahacza. Kształt maski, o którym wspominałem, nie tylko ułatwia wyczucie przodu, ale przetłoczenia składające się na niego mają naprawdę fajny kształt, na który miło się patrzy z perspektywy kierowcy.
Ciasne lewe zakręty widoczne przed chwilą nie sprawiły Dusterowi praktycznie żadnych problemów. Podobnie sytuacja wygląda podczas drugiej części próby, polegającej na wjeździe tyłem w miejsce postojowe wahacza. Lusterka boczne testowanej Dacii są wystarczające do całkiem regularnych tylnych nadkoli tego samochodu. Przy dojeździe do ściany aktywują się wyłącznie akustyczne, ale nieprzewrażliwione czujniki parkowania, nad wszystkim czuwa kamera cofania i gotowe. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki zapas wolnej przestrzeni, margines nad głową jest porównywalny i wynosi tyle, czyli spokojnie mógłbym tutaj w drugim rzędzie podróżować. Gdybym siedział centralnie, to pomimo obecności w egzemplarzu testowym napędu na 4 koła, moje nogi nie byłyby poszkodowane przez mało wystający tunel środkowy. Bagażnik Dustera w wariancie 4x4 i z kołem zapasowym, czyli tak jak w przypadku testówki, liczy 376 litrów pojemności i ma regularne kształty. Z praktycznych dodatków znaleźć w nim można uchwyty chociażby na torby z zakupami po obu stronach. W lewym nadkolu mamy kieszeń, a pod podłogą znajduje się, tak jak wspominałem, koło zapasowe. Cennik Dustera startuje od absurdalnie wręcz niskiego, jak na suwa tych gabarytów, poziomu 39 900 zł, przy czym za tę cenę nie można oczekiwać cudów, bo na pokładzie nie dostaniemy radia, klimatyzacji czy nawet elektrycznych lusterek. Wraz z przechodzeniem po kolejnych szczeblach wyposażenia pojawiają się też kolejne rzeczy na pokładzie i w topowej odmianie Prestige, do której zalicza się testówka, można znaleźć już klimatyzację, nawigację, audio z Bluetooth, czujniki parkowania z kamerą cofania, aluminiowe felgi czy czujniki martwego pola. Tak wyposażone auto kupić można z podstawową benzyną SCE 115 koni za 57 900 zł, a testówka z dieslem pod maską, napędem 4x4, lepszym lakierem czy automatyczną klimą kosztowała finalnie 81 100 zł. Jest to zatem pułap cenowy, w którym Duster właściwie nie ma rywali. Nie ma co się łudzić, że jest on bezwzględnie najlepszym SUV-em na rynku, ale za kwotę nieraz o kilkadziesiąt tysięcy złotych niższą od konkurencji dostaje się w pełni funkcjonalny, wygodny i przyjemny w codziennym użytkowaniu model, który dodatkowo cechuje się naprawdę dobrymi, jak na dzisiejsze czasy, właściwościami terenowymi. Dla osób poszukujących podwyższonego auta, które jednocześnie mają ograniczenia finansowe i niespecjalnie uśmiecha im się kupowanie modelu używanego albo biednie wyposażonego kompaktowego crossovera innej marki z napędem na przód, propozycja Dacii może być strzałem w dziesiątkę. I to wszystko, co przygotowałem o Dusterze. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!